Ten film to bardzo ważny znak. Nie pomijaj go, bo pewna osoba może zabierać twoją energię. Pewna osoba może marnować twój czas. Po prostu to, co poświęcasz, może być po prostu niewykorzystywane i marnowane. Sprawdźmy, co więcej możemy się dowiedzieć, a ty koniecznie polub ten film, zaobserwuj mój profil, a w komentarzu napisz anielską liczbę 11, aby wzmocnić przekaz z tego filmu. Dodatkowo możemy się dowiedzieć to, że ta osoba przeżywa wiele różnych emocji. Ta osoba może mieć takie huśtawki nastroju nawet momentami. Powiem tak szczerze, bezpośrednio, bo zawsze staram się mówić bezpośrednio. I tutaj widzę po prostu, że całe spektrum uczuć ma ta osoba. Ta osoba potrafi dosyć szybko przechodzić od uczuć takich nawet miłosnych momentami, takich uczuć bliskości, do momentów pewnego dystansu lub takiego... Ta osoba jest po prostu taka chwiejna emocjonalnie. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co karty mają do przekazania właśnie Tobie na temat uczuć lub intencji pewnej osoby, to bardzo dobrze trafiasz, bo ja i moja rodzina robimy bardzo dokładne wróżby od ponad 120 lat. Wejdź na stronę kluczprawdy.pl i zamów u mnie dokładną prywatną wróżbę. Nie czekaj, bo kolejka i cena mogą rosnąć.